Moi drodzy, jesteśmy w Kolnie. Zobaczcie, kurde, tego już nie zobaczycie nigdzie indziej.
Po 5 wezmę, nie? Nie? No to nie, to ja
Kumajcie. Tu kupicie rzepak, wszystko, zobaczcie.
Jak no. Powinna być woda i później jak
Ktoś chce siano? Wszystko się sprzedaje. Ktoś chce siano? No nie wierzę. Buty robocze, paski, skarpetki, ciuchy, samochody, zboże, drzewo. Proszę bardzo. Co chcesz? Stare piły, narzędzia, rurki, rowery, piły, lampy. No, dosłownie można wszystko trafić. Ktoś imadło chce?
No to o to chodzi. No tak, coś nie było gazu.
Grabie, stare poncho. Wszystko. Siekiery. To już nowe rzeczy. Made in China. Siodełka do roweru, wszystko. Zobaczcie. Ciuchy, ciuszki. Kolno na Podlasiu. To jeszcze tu żyje. I jak najbardziej jestem za. Lata 80. u nas w Gdyni na giełdzie. Powiem wam, że aż się morda cieszy. Naprawdę. Zobaczcie, kurde, ile tego jest. O. Gubi pieniądze. To są bogaci ludzie. Zobaczcie. Chłodnica od traktorów, to już widać. Ale fajny gościu.
Poroże, garnki. Czego dusza pragnie, to tu znajdzie. Panowie, czy to jest prawdziwa skóra? I po 20 zł klapki ze skóry?
A co pan chce drożej zapłacić?
<laughs> Jestem w szoku, nie?
Ja i stówę wezmę.
To pan w szoku, tak?
Ale... Radyjko komuś? O. Pistolet. Kurczę. Do czego? Do łóżka? Całkowicie legalne. Ciekawe. Nawet wycior jest. Lornetki jak ułożone. I świat firanek. Od razu do kuchni. Może komuś tapeta potrzebna. To zwykła folia. Ciekawe. Znowu garki, górnki, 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 naklejki. Co chcecie? Moi drodzy, co mi się tu podoba, to że każdy sobie może tutaj się rozstawić, parę groszy zarobić. Rolnicy, nie rolnicy, to jest bezpośrednia sprzedaż.
Tego.
Super sprawa.
A, opienki, opienki.
Moi drodzy, zobaczcie. Co wy chcecie, to kupujecie. O!